Ja widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie jakiś symulator czyszczenia pianką, ale zanim do tego przyjdziemy, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, dajcie na Discorda, link w opisie, no i zaczynamy, tak? Tutaj sobie bierzemy auto, o kurde! Ale czyszczenie, ale jestem dobry. Iuuu, o nie no, widzowie. Komu umyć auto z was, widzowie? Komu? Pokażę wam auto. Patrzcie, jak myję. O, ale mycie. Nie no. Ale szef ze mnie, nie no, patrzcie na to. Iść, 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 tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, jak to pusto? Przecież mam jeszcze wodę. Kam. Kam. Mam jeszcze wodę. No dobra. Go, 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 gul, gul. Gul, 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 gul. Dobra. Tak z daleka nie mogę? Tak, o, stąd mogę już. A tak wiecie, jak, jak na myjni, trzeba oszczędzać bardzo. Trzeba szybko myć. Wtedy wiecie. Może taniej. A o, o tu, tu, ca- całe auto myte? Nie no, perfekcjon. Widzowie. O, kolejne. Szybko! To jest myjnia samochodowa! Eee! Psik, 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 psik. Eee. Jak być większe? Eee. Czołg? Co to jest czołg? Dobra, widzowie. A, oczywiście nie mam! O, super. Eee. Dobra, widzowie, lecimy dalej sobie napełniać. Dobra, tu piękne mycie. Ja, widzowie. Patrzcie na to. Jakie mycie dokładne, nie no. Pamiętajcie usługi o piesia. Myję wam auto. O, tak wam umyję auto. Bardzo pięknie. Patrzcie, tutaj jeszcze widzowie nawet obejdę. O, o, o właśnie. Nawet obejdę wam parę razy, widzowie, żebyście mieli piękne auto. Rower też wam umyję. O, ma tutaj śmietniczek. Dobra, powiedzcie, że ładnie wyczyściłem. No jest. Tu jeszcze.
Dobra, szybę myjemy, najważniejsza jest. A resztę już można olać. Tu też tylko szybę umyjemy. Oba, tak to się myje. Chyba mogę na pałę po prostu umyć? Nie? No dobra. Co jest? Ło! Chyba mam więcej, co? Ile kosztuje kolejny? Eee, drogi. Dobra, myju, myju robimy. Tu. Tu. D. Tu pasys. Ue! Drogie. Wydaje mi się, że będę ją wciul dużo, patrzcie. To w ogóle mi się zmieniło. Już trochę. Tutaj światło myjemy. Myju, myju. Tu, tu. No essa, patrzcie, tu. Tutaj ładnie koła umyjemy. Pyk. No i tutaj jeszcze dach ten umyjemy jako tako. Lecimy do kolejnej areny. E, dobra, siema. O Boziu. Jezu. Ten dom to chyba komuś leżał tu przez pięć lat. Oj, widzowie, widzowie. Co ja mam zrobić z tym domem? Umyć go na pewno. Ktoś tam jeszcze w ogóle mieszka? To szklarnia wygląda bardziej ciekawie. Piękne mycie, pamiętajcie widzowie, tylko u mnie. Podłoga będzie na koniec. Podłoga jest najgorsza. Dobra, lepszy pistolet. Spray. Jakiś ten. Co on mi da? Będzie lepszy jakiś? Nie rozumiem. Jak to ma, może mi ten polepszyć? Może szersze jest. Nie wiem. Ale naprawdę nie, nie widzę różnicy, szczerze widzowie. Lepiej chyba sobie zacząć od szklarni jest, patrzcie. To jest. Nie gadaj, że tu jeszcze w środku. Nie. Boże, już myślałem szczerze. To jeszcze w środku. Bo mi szyba się nie zaliczyła, widzowie. Ile kosztuje kolejna broń? Boże, cztery koła. Boziu! Ile to kosztuje pieniądze? Trochę drogie, co? No i najbardziej to...
Nie jest to tanie. No wiecie. Zresztą to nie jest najdroższe, ale jednak osiemset dolarów to chyba nie jest dużo. A tutaj myję, pyk, pyk. A, to brud na monitorze. <laughs> Ja tak patrzę, co to tak, taka jakaś kropka? Dobra. Kurde, no. Why bu you bullying me? Dobra, widzowie. Iś, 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 iś. A! Iś, iś, iś. Kręcę tą łapą. E, wykręca mi się ręka. Dobra, to chodnik myjemy. Jak te, takie te. W sklepach takie, musimy parę razy. O, tak sklepy będę. To trzeba tak parę razy pojechać. Dobra, tu. Myślę, że od jakiegoś poziomu jest tak jakby zaliczone. Okej. Dobra, widzowie. Iś. Napełniamy i kręcimy ręką. Gul, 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 całe, dobra. Mam nadzieję, że całe. Dobra, tu myjemy, tu jeszcze myjemy. Ja tu nie widać, że to brudne, widzowie. Gdzie to brudne? Ej. Ale patrzcie, jakie ładne. To już nie trzeba w ogóle tutaj myć. No widzowie, co tu myć? Patrzcie na to. Piękne. Tak. O, widzicie? Zalicza, patrzcie. O. Tylko umyję kawałek. I trzeba całego. O, widzicie? Wszystkie lustra zaliczyło. No to takie ułatwienie widzę do graczy. Dobra, widzowie, powoli zbieramy cztery koła. Widzowie, czyścimy sobie dalej. Pyk. Jezu, jakie to brudne! Od góry jeszcze. Jakim cudem moja tam postać to myje, ja nie mam pojęcia. Dawaj, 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 trzy koła jeszcze. Dobra, wbiło cztery. Jemy podwójny czołg.
Jak za tak zwane, podwójny czołg bardzo ciekawy brzmi. Mm, napełnia się identycznie. To nic mi nie dało. Dobra, robimy jakieś chodniki, wiecie, w sklepie. Chodzimy i myjemy byle co. O, to będzie najłatwiejsze, mi się wydaje. No widzowie, to tyle w tym odcinku, bo już, kurde, ile to kosztuje? No! O! Drogie! Drogie! Tyle w tym odcinku, widzimy się w kolejnych odcinkach. O, co to jest? W kolejnych odcinkach zostawcie łapkę w górę, suma z dzwoneczkiem i wpadajcie na Discorda, bo za niedługo, w opisie, za niedługo się otwiera nowy Discord. Ale jeszcze zapraszam was na ten stary. No i co? Siemano!